Siemanko. Mamy piątkowy poranek, godzina 4:10. Tak. No, wróci 4:40. Ale i tak wcześnie. Trzeba jechać. Trzeba iść w górę. Szybkie śniadanko i ruszamy.
15 minut później można się troszkę dotlenić. 13 stopni. Ptaszki ćwierkają. Godzina 5. Czas myć zęby po śniadanku i startować w góry. W Bieszczady. Dzisiaj zdobędziemy najwyższy szczyt Bieszczad. Ze względu na to, że jestem mega zaspany, to nie pamiętam, jak się nazywa. Ale jedziemy zaraz na parking i zdobywamy szczyty. Drugi szczyt z korony gór polskich zdobędziemy dzisiaj. Zostanie 23. Trzymajcie kciuki.
O tak.
Godzina 5:20. Tu mamy piękną mgłę. Tu mamy pięknego jeepa. Już mózg zaczyna pracować, a tam w oddali będzie wschód słońca. Zobaczymy, czy jeepek będzie chciał odpalić o tej godzinie. W sumie nawet nie wiedziałem, że tak chłodno jest. Kurczę, dobrze, że bluzę wziąłem. 13 stopni na plusie. Do parkingu mamy 48 km, czyli 42 minuty. A po lewej mamy piękny, w sumie nawet agresywny wschód słońca. No i zjeżdżamy w dół, za 500 metrów jakiś punkt widokowy. No ale to zrobimy ewentualnie w drodze powrotnej. Jest fajnie. No, jako punkt widokowy jest super. Słychać tylko szum opon i V6 jepa. Trzeba włączyć, bo lusterka się dalej parują. 10 stopni mamy. Jeepek pokazuje, że dycha jest. Więc dosyć rzeźko, jak na krótkie spodenki. Dobra, możemy jechać dalej. Już z zamkniętym oknem.
Bo wypizga nas, a jest 9 stopni. Im wyżej, tym chłodniej. W sumie to jednak góry są, kurde. Tu można było długie spodnie wziąć. Jak widać, nie jesteśmy pierwsi. Jesteśmy raz, dwa, trzy, cztery, piąty, szóstym pojazdem. I jak na razie bramki otwarte. Kurczę, nie ma gdzie zapłacić za bilet. Później zapłacimy. Na razie posłuchajcie, jak ptaszki śpiewają. Trochę ciągnie po rajtuzach. I wiem, że buty są nie takie, ale trzeba być twardym, a nie miękkim. Idziemy tam, na Tarnicę. Niebieski szlak. A jesteśmy tu, gdzie stoimy teraz, czyli nie wiem, gdzie jesteśmy. Tarnica 2 godziny 15 minut. Oczywiście biletu nie możemy kupić, bo nie mamy jak. Nikogo nie ma, zasięgu nie ma i zapłać przez aplikację. Ciekawe jak. Dobra, zasuwamy szybko, pyk, pyk. I osiągnięty cel. Cieplutko, słoneczko zaczyna świecić. Mamy 6:36. Ile będziemy mieli przewyższenia? No to taką wysokość musimy pokonać, nie mam pojęcia. I z powrotem. Krótkie spodenki jednak były dobrym rozwiązaniem. Lub długie z możliwością odsunięcia nogawek. No i tutaj się schody zaczynają. Niech ktoś policzy, ile ich jest. Pewnie będzie bardzo słabo to widać, bo jednak tu jest ciemno. No ale takie życie. Nie wszędzie może być widno. Tu chwilą ciszy możemy się delektować. I takim pięknym widokiem. Tak wyglądają Bieszczady. O godzinie 7:30. Słońce jest za drzewami. Na razie jest mega komfort. Jak dojdziemy, to już będzie pewnie skwar. Ale w drodze powrotnej znowu będzie droga przez las nas czekała. I już plus, bo nie w górę, a w dół.
Jeszcze raz. Bieszczady. Warte swojej ceny. Pogoda jak to w górach trochę się zmieniła. W sumie nie ma drzew, więc wieje. Jest dosyć chłodno. Trzeba sobie troszkę klatkę zasłonić bluzą. Ale jest pięknie tu. Jest przestrzeń, wolność się czuje. Wiatr we włosach i w mikrofonie. Jest fajnie. Polecam. Warto wydać te kilka złotych, żeby ze 2 razy, 3 razy w roku sobie pojechać w takie miejsca. Co prawda trochę krótko, bo wyjazd czterodniowy, z tego jeden dzień jazdy w jedną, drugi dzień w drugą i tylko 2 dni zostają na podróż po górach. Ale taki weekend też jest fajny. Lepszy taki niż wcale. Albo siedzieć z piwem przed telewizorem i takie schody do piekła. Ale jak już będziemy u góry, to będzie niebo. Tu nie jest tak płasko jak w Mazowieckim. I dobrze. 8:00, a my jesteśmy 2 minuty przed szczytem. 8:02, jesteśmy na górze. Już jesteś. Tak jest. I taki piękny widok mamy. A na szczycie 3 osoby plus my, czyli całe 5 osób. Tak się zdobywa szczyt. W ciszy i spokoju, a nie jak niektórzy w tłoku w sandałkach w lato. Lepiej przyjechać przed latem. W takich warunkach.
No i to koniec tego szlaku. Znaczy w sumie szlaku to nie jest koniec, ale zdobyty najwyższy szczyt Bieszczad. A teraz idziemy w tamtą stronę. Kolejne szczyty zdobywać. Już nie najwyższe, ale już mamy dwa szczyty z Korony Gór Polskich. Teraz idziemy sobie taką ścieżką na drugi szczyt, tam w górę, a później z góry będziemy szli tędy, tą malownicą ścieżką wzdłuż, może nie wzdłuż, ale przecinającą to wzniesienie. Tak w połowie mniej więcej. Albo się stoczymy w las, albo dojdziemy. Z góry przepraszam za wiatr, ale na to nic nie poradzę. Wieje jak u mnie na działce. Nie ma nikogo za nami, jesteśmy sami. Bieszczady są zajebiste. Całe góry dla nas na wyłączność. 9:02. A na szlaku dalej pustka. Dalej pusto. Już niedużo schodków zostało. Jestem sam. Tomasz chyba spadł ze szlaku. Nie, no na pewno nie spadł. Gdzieś tam w górze jest. Nadal jesteśmy sami. Nikogo nie ma. Można się tu wyciszyć. Szkoda, że tam nie można wejść. Posiłek regeneracyjny zjedzony. Szczyt zdobyty. Jeszcze tylko chciałem dodać, że tu mamy taki piękny szlak. A na szlaku spotkaliśmy Biedronkę. Tutaj niedługo nową placówkę będą otwierać. No i schodzimy i podziwiamy. I tu słów nie potrzeba wcale. Mowa jest srebrem, a milczenie jest złotem. W tym wypadku jestem bogatszy. Bo naprawdę tutaj bardzo mało mówię, a dużo podziwiam. Jest super. Tylko te kurwa schodki męczą.
A teraz zejdziemy na sam dół, znaczy do tego skrzyżowania i będziemy szli tędy. Ale widok jest piękny. Wiem, że to się powtarzam się, ale widok jest piękny. Na kamerce nie wiem, czy to odda to. Raczej nie odda. A szkoda. Żałujcie. My w ciągu najbliższych, ostatnich, przepraszam, 2 godzin, nawet i lepiej, spotkaliśmy jedną osobę, jedną panią, która jest za nami. Jakieś, nie wiem, 500 metrów. Wyprzedziliśmy ją i idziemy dalej. Trzeba sobie uzmysłowić, że na przykład w Zakopanem to byśmy... No nie byłoby takiej swobody jak tutaj, że można sobie pośmiać się, pożartować, powygłupiać. Tu byłoby przede mną, byłoby 20 metrów przede mną byłaby jakaś osoba i za mną. A tu w ciągu 2 godzin jedną osobę. Jedną osobę, jedną panią. Super. A tutaj mieć domek. No wiem, że to jest nierealne, bo to jest park narodowy, ale jakby było to realne, to z takim widokiem można się budzić każdego dnia. Pić kawkę poranną, siedzieć na tarasie i żyć. Żyć pełnią życia. Żyć tym widokiem, górami, tym pięknem. Podzielę się z wami tym widokiem. Przez 3 godziny nikogo, ani jednej osoby nie widzieliśmy. No to teraz tłoczno się zaczyna robić na szlaku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 osób. I 4 minęliśmy, 12. Dalszy etap szlaku. Ludzi staram się nie kamerować, żeby nikt się niekomfortowo nie czuł. I jest pięknie. Znowu.
Idziemy kolejny etap naszej wędrówki w dół.
Strasznie wolny ten etap.
Nie, teraz już trochę szybciej idę, bo jest mniejsze nachylenie. Niestety prawa łydka daje znać, że się trochę przeciążyła. Ale i tak idziemy dalej, wytrwale do przodu. Kolejny etap, w sumie taki trochę monotonny. Mamy odcinek asfaltowy. Cieplutko, 30 prawie stopni, albo nie wiem ile, ale jest na pewno ciepło. No i prawie bezwietrznie. No tam leciutki wiaterek. Zbliżamy się do strumyka. Tomaszu, wiesz co chcę powiedzieć?
Nie.
Że strumyk jest zajebisty.
Okej.
Nasz główny motywator mówi, że jeszcze spory kawałek jest i że jest ciepło i w ogóle, a mi się podoba. Mnie łydki troszkę odpoczęły, po 5 minutach się zregenerowały na tyle, że można iść w miarę normalnym tempem, czyli ze 3,5 na godzinę. W porywach do 4. Dostaliśmy taką informację za szybką, idziemy uregulować. Pani normalnie do tego podeszła, zapłaciłem tyle co wszyscy, 18 PLN-ów. Super. Zrozumiała, że przyjechaliśmy rano i nie mogliśmy kupić biletu. Także polecam parking. A ja dziękuję ślicznie za oglądanie tego filmu. Z tego parkingu, z tych gór, z Bieszczad. Dziękuję ślicznie za oglądanie filmu i do zobaczenia kolejnym razem.